Się niezwykle ciekawie. Mam nadzieję, że nie będą mieli spętanych nóg, grając w roli faworyta.
Chociaż wygląda na to, że mogą mieć tremę.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Manuel Ruiz Barbosa. Sędzia rozpoczął spotkanie. Pires. Ależ podanie. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Pires. Cywka. Celnie, dobrze. Uderzenie. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Jest uderzenie głową na bramkę. Piękny gol. Pierwszy gol został zdobyty w 5. minucie. Korzyn. A teraz przy piłce Cissé. Pires. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ach, ślizg. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Łatka. Ładne podanie. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Mamy spalonego. A teraz Cissé. Ach, kapitalne podanie. Czy to wykorzysta? I piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Tracą piłkę. Piłka wciąż w grze. Jest okazja! No, prosto w zawodnika z pola. Brawo, piękny wolej. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki.
Przy piłce Cisse. No, udało się przejąć. Dobrze teraz przejęli obrońcy. Łatka. Aj, teraz strata. Cywka. Będzie strzelał? Nieudany strzał za bardzo w bok.
Nieczysto uderzył.
Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki. Pires. Pytanie, czy ktoś go powstrzyma, ale Szrajt z piłką. Prawie, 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 ale nie opanował piłki. Korzyn. Tomasz Sokołowski. Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje? Słusznie arbiter temperuje zapędy. Mamy żółtą kartkę.
I na pewno w ten sposób zatrzyma niebezpieczną grę.
No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć. No, to nie jest futbol amerykański. Wysoko nad poprzeczką. Możdżeń. Próbował ślizgiem. Pires. Patryk Małecki. Na nim mogą polegać. Ambitny, zaangażowany, walczący od początku do końca. Rewelacyjnie dośrodkował. Spójrzmy, piłka w polu karnym. Będzie rzut rożny. Dobra główka. Broni. Piłka wychodzi w pole. No i mamy stratę piłki. No nie, jest tak daleka, nie można zagrozić. Niecelny strzał. Dobrze próbował, ale stracił.
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Pires. Ależ podanie, jest okazja. Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Piłkę wprowadzać będzie po tym, jak opuściła boisko, do gry bramkarz. Cywka. Już blisko pola karnego. Brawo, ładnie odebrał. Uderza! I strzał!
Niestety niecelny.
Uce. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
To mogło być groźne, gdyby nie ten przechwyt na połowę. Koniec pierwszej połowy. Myślę, że szybko zdobyta bramka na początku pierwszej połowy wpłynęła na przebieg tego spotkania.
Rzeczywiście nie mogli lepiej zacząć tego meczu, ale później mieli jeszcze kilka okazji, których nie wykorzystali.
Możdżeń. Udane podanie. Czy to wykorzysta? Ach, ależ dobrze zapowiadał się ten rajd.
Brawa dla bramkarza.
Piłka poza boiskiem, no i wznawiać będą od własnej bramki. Cywka. Efektowne, świetne podania i dokładne. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Za moment wznowią wrzutem z autu. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ślizgiem odebrał piłkę przeciwnikowi. Korzyn. Wszedł tam zdecydowanie ślizgiem. Czy to wykorzysta? I mamy gola, proszę państwa.
Kolejny gol prowadzą wyraźnie. Ciekaw jestem, czy poprzestaną na tym.
Świetna akcja w wykonaniu tego zawodnika. Nie dał szans ani obrońcom, ani bramkarzowi.
Znakomicie w tempo. Czy to wykorzysta? Możdżeń. Łatka. Tomasz Sokołowski. Wymiana podań między dwójką graczy. Korzyn. Cywka. Kto pierwszy dopadnie do piłki? Pole karne. Obrońca przejmuje przytomnie. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. Djibril Cissé. Przechwycili przeciwnicy. Cywka. Ładne dogranie. Akcja zatrzymana. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Aj, troszkę szczęścia zabrakło. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Pięknie zgrywa głową do partnera. Celnie do partnera. Czy to wykorzysta? Ryzykowny... Jest! Znakomicie! Można powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę z przebiegu gry, no ale ją strzelili.
W futbolu najistotniejsza jest skuteczność.
Trener wprowadził dwóch rezerwowych.
Strata piłki. Doskonale zagrał. Nieudany atak. Ryzykowna, ale udana interwencja. Przeciwnicy stracili piłkę. Dobry przechwyt na własnej połowie. Paweł Brożek. Nie mają już nic do stracenia i wygląda na to, że mogą narazić się na kontrę. Ruszą zdecydowanie do ataku.
Bardzo słusznie, nie ma naprawdę na co czekać, trzeba działać.
Możdżeń. Ależ podanie, jeśli to wykorzystają! Brawurowe wyrównują w samej końcówce. No radość niesłychana, a do końca niewiele. Wyrównana gra. Ta bramka doprowadza do remisu. Cywka. No, może teraz. Próba w ślizgu. Możdżeń. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Sędzia dopatrzył się zagrania ręką. Zabrakło precyzji, no i piłka trafiła w mur. Teraz albo nigdy. Jeśli chcą wygrać, muszą wykorzystać ten rzut rożny. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Od rzutu z autu rozpoczną grę. No strzela! 90 minut meczu poza nami. Wciąż remis.